Misiu,
Co?
znalazłbyś sobie jakąś pracę.
Przecież dałem już ogłoszenie w internecie i nikt się nie odezwał.
Misiu, tropiciel neokrzyżaków to nie jest zbyt popularny zawód. Musisz się szerzej reklamować. Albo wytropić jakiegoś krzyżaka i to nagłośnić. Potem założysz firmę i będziesz tropił za pieniądze.
Może i tak. Czasem trzeba coś zrobić za darmo, żeby później ktoś ci zaczął za to płacić, nie? No. Wytropię neokrzyżaka i zaprowadzę na policję. Ale to po studiach.
Misiu, będziesz sławny.
A ty co? Może też sobie znajdziesz pracę?
Ja? Ja będę twoją asystentką, jak już ty znajdziesz.
Nigdy się nie zastanawiałaś, kim, kim chcesz być w przyszłości?
Strażakiem. Ale to już bardzo dawno było. Bardzo dawno.
A potem?
No, chciałam zostać studentką.
No dobra, ale po co ty na te studia poszłaś?
Oj, misiu, a co miałam robić? Zostać strażakiem?